To ja siedzę sobie na przystanku. Jak siedzę sobie na przystanku, to często mam ochotę z kimś pogadać, bo mi się nudzi. I tak sobie myślę, że pogadam do Was, bo jeszcze chwila i jedziemy na urlop. A w zasadzie to lecimy na urlop. Nagrywam co się da, że tak powiem, żebyście mieli zapas, żeby nie było jakiejś przerwy. No bo po co? Niech to działa swoim torem. Wolałabym, żeby przerw nie było. Mam nadzieję, że mnie słychać. Tutaj na krzyżówce siedzę, tutaj jest czasem dość głośno, chociaż jest 7 rano. Jeszcze mam 4 minuty do autobusu, muszę się przesiąść. No i jadę na Flohmarkt, nie? Jak to ja o 7 rano. I słuchajcie, w związku z naszym urlopem, tak się zastanawiam. No bo słuchajcie, mamy jeszcze jedno konto. Wojtek mówi, powiedz swoim widzom, powiedz swoim widzom. Mi tak trochę głupio, ale z drugiej strony w sumie macie prawo wiedzieć. Niektórzy wiedzą, ci co tam kiedyś, bo już kiedyś o tym mówiłam, ci co jakby mnie dłużej oglądają, to wiedzą, że mam jeszcze jedno konto, takie konto, na którym, że tak powiem, są nagrywane tylko nasze urlopy, taki wiecie, taki pamiętnik nasz trochę, bo my bardzo lubimy do tego wracać i często oglądamy, gdzie byliśmy, jak spędziliśmy ten czas, jak się zmieniliśmy w ogóle, bo te vlogi z tych urlopów trochę już mają niektóre. Bardzo żałuję, że nie mamy vlogów z Tajlandii, ale wtedy jeszcze tak, wtedy w ogóle miałam stary telefon, to nie było w ogóle opcji, żeby to nagrywać, bo trząsłby mi się ten telefon i to by nie było do oglądania. No. W każdym razie jest jeszcze jedno konto. Wam tutaj w rogu dolnym napiszę, jak się nazywa. Jak macie ochotę, my w tym roku lecimy w tak wspaniałe miejsce i tak się cieszymy, że myślę, że będzie co oglądać i będzie warto to obejrzeć. Po prostu jest to dla nas pamiątka, dlatego to robię, to nagrywam. Zresztą ja mam, jak wiecie, totalną pasję do nagrywania i do składania filmików i w ogóle do zajmowania się tym, więc nawet na urlopie bym sobie nie odpuściła nagrywania nas. No nie ma opcji po prostu. Jak się coś kocha, to się coś kocha i to się robi cały czas. Więc tak, słuchajcie, lecimy w sobotę za tydzień do Chin.
Do Chin. Na taką, słuchajcie, objazdówkę. Myślę, że już dla Polaków nie jest to nic jakiegoś wielkiego, bo z Polski też już takie są i jest ich bardzo dużo. Można sobie na tydzień polecieć na fantastyczną objazdówkę z Polski i do Chin, i do innych tego typu azjatyckich krajów, więc nie jest to jakaś wielka nowość. Dla nas jest to na pewno super sprawa, super sprawa, bardzo się cieszymy. Było to planowane już bardzo długo, od ponad pół roku, bo to trzeba wcześniej zabukować, to nie można sobie tak z dnia na dzień zabukować, tam musi być odpowiednia ilość ludzi, żeby taka podróż jakby miała nastąpić, nie? Zaraz do Was będę dalej mówić, bo autobus jedzie. Także lecimy sobie, słuchajcie, do tych Chin na 2 tygodnie. Zaczynamy tą objazdówkę, słuchajcie, w Szanghaju. Tam będziemy bodajże 3 dni. Potem chyba jedziemy szybkim pociągiem, jakimś takim bardzo szybkim pociągiem do, już teraz nie pamiętam, jak to miasto się nazywa, ale tam siadamy na statek, taki wycieczkowiec. Nie taki ogromny, jak to w Europie pływają i w Stanach na przykład, tylko taki mniejszy, dużo mniejszy. I tam będziemy na tym statku chyba 4 noce. To jest taki rejs po rzece Yangtze. Wysiadamy, słuchajcie, w Chongqing, to jest jedno z największych miast bodajże w Chinach. I tam chyba w tym mieście będziemy tylko bodajże przejeżdżać i tam będziemy wsiadać do samolotu znowu i będziemy lecieć do Xi'an. Xi'an, czyli terakotowa armia. Tam chyba 2 dni. Już teraz dokładnie tego planu wycieczki nie znam, bo jest tam w tym planie bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo wspaniałych zabytków i fajnych takich, wiecie, które warto zobaczyć. Kończymy, słuchajcie, naszą podróż w Pekinie i stamtąd wracamy do Niemiec. No i tak jak mówię, jest to coś niesamowitego. Koniecznie chcę to nagrywać. Biorę nawet drugi telefon zapasowy w razie W, gdyby, nie daj Boże, coś się przydarzyło, tfu, tfu. Powiem szczerze, że gdybyśmy wiedzieli, że kupimy dom, to chyba byśmy tej podróży nie zabukowali, bo wiecie, jak to jest, to już by nam było trochę żal. Ale to się zadziało przed kupnem domu i w ogóle no tak się wydarzyło, no po prostu. Gdybyśmy kupowali dom wcześniej, myślę, żebyśmy do tych Chin nie polecieli, przynajmniej teraz. Ja też w tym roku mam, że tak powiem, okrągłe urodziny i chcieliśmy coś wyjątkowego zrobić. No to mamy.
Także jak macie ochotę, napiszę Wam tu na dole nazwę tego kawału, nazwę tego kanału. Macie ochotę mniej więcej od gdzieś koło 4-5 maja zaczną tam prawdopodobnie wskakiwać filmy. Nie wiem, jaka będzie sytuacja z przesyłem, czy będzie się dało przesyłać. To są, słuchajcie, Chiny. Tam jeszcze panuje trochę komuna, więc tam nie działa Instagram, tam nie działa Facebook, tam nie działa, słuchajcie, no Skype to tak czy siak, bo to Skype chyba w ogóle nie działa. Ale te wszystkie takie platformy europejsko-amerykańskie to tam nie działają. Więc nie wiem, czy będę mogła w ogóle cokolwiek komentować na moim jednym, drugim kanale, bo może się okazać, że nic tam mi nie będzie działać. Też tak może być. Nie wiem, czy mój mąż przypadkiem nie zainstaluje jakiegoś VPN-a, żeby mieć jakiś kontakt w ogóle, bo tak głupio by było, żebym 2 tygodnie nie miała kontaktu kompletnie, że tak powiem, z moimi widzami. I jakoś tak, no nie do końca mi to pasuje, człowiek się przyzwyczaja. No, ale informuję Was, jak to będzie wyglądać. Miejmy nadzieję, że ten kontakt zostanie i że będę mogła filmy wysyłać, bo no nie wyobrażam sobie 2 tygodnie robić filmów i trzymać to wszystko na telefonie. Nawet nie mam chyba takiego dysku, żeby te wszystkie 2 tygodnie gdzieś na jakiś dysk grać. Także mam nadzieję, że to wszystko klapnie z przesyłaniem tych filmów, bo wolałabym to robić na bieżąco. Tak jestem przyzwyczajona, że robię na bieżąco i wtedy mi to funkcjonuje. Wtedy mnie te materiały mnie nie zawalają, odpowiadam na bieżąco na komentarze i to wszystko działa. A jakbym tak miała 2 tygodnie czekać na jakby emitowanie tego wszystkiego, no nie wiem. Mam nadzieję, że to wszystko się uda. Was zapraszam, słuchajcie, do oglądania nas wtedy, jak tam będziemy. Myślę, że będzie coś ciekawego. Jedziemy, słuchajcie, z parą przyjaciół, którzy też z nami jadą. Myślę, że będzie bardzo wesoło. Także słuchajcie, zapraszam. Jak macie ochotę z nami spędzić czas w Chinach, no to zapraszam.